Pasterskie słowo.
W Niedzielę Białą, którą też przeżywamy jako Niedzielę Bożego Miłosierdzia, kończymy obchód oktawy Wielkiej Nocy Zmartwychwstania Pańskiego. W liturgii słowami antyfony na wejście Kościół wzywa nas do radości i wdzięczności Bogu. Radujcie się i dziękujcie Bogu, który was wezwał do Królestwa Niebieskiego. Alleluja. Psalmista podpowiada nam, dlaczego dziękować Bogu. Bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki, bo jest miłosierny. W modlitwie dnia są zaś wskazane szczególnie istotne dary Bożego Miłosierdzia oferowane każdemu człowiekowi: chrzest, Boży Duch i krew Jezusa. Ponieważ mimo zwycięstwa Chrystusa nad mocami ciemności i ostatecznego objawienia miłości Boga do człowieka przez Chrystusową śmierć na krzyżu istnieje ciągle niebezpieczeństwo zlekceważenia tych wielkich darów, Kościół zwraca się do Boga o pomnożenie udzielonej łaski wiary, abyśmy wszyscy głębiej pojęli, jak wielki jest chrzest, przez który zostaliśmy oczyszczeni, jak potężny jest Duch, przez którego zostaliśmy odrodzeni i jak cenna jest krew, przez którą zostaliśmy odkupieni. Chodzi o dostrzeżenie wspaniałości i zbawczego znaczenia darów zmartwychwstałego. Od samego początku działały one w ten sposób, przekazuje święty Łukasz w Dziejach Apostolskich, że rosła liczba mężczyzn i kobiet przyjmujących wiarę w Pana. Wszyscy doznawali uzdrowienia. Koniecznym warunkiem takiego owocowania było jednak przyjęcie zmartwychwstałego Pana, przyjęcie Jezusa, nie umysłem, lecz całym sercem. I tak jest po dzień dzisiejszy. Trzeba Jezusa wziąć w swoje życie. Stąd też bardzo mocno trzeba brać sobie do serca słowa Jezusa do Jana, apostoła, zapisane na początku Apokalipsy. Przestań się lękać. Jam jest pierwszy i ostatni, i żyjący. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani. Mamy do czynienia ze Zbawicielem, dawcą życia wiecznego. Jak kiedyś, tak i dziś, widząc obawy swych uczniów, przychodzi mimo drzwi zamkniętych i przynosi z sobą dary, pokój i swego ducha, I zleca nam misję, którą sam otrzymał od Ojca. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Wówczas apostołowie uradowali się, ujrzawszy Pana. Widzieliśmy Pana, zakomunikowali Tomaszowi. Mieli świadomość, że dostąpili wielkiej łaski, która pomogła im uwierzyć. Trudno się więc dziwić, że Tomasz upomniał się o tę łaskę. Jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. Słychać w tych słowach nie tyle pretensję, co obawę, że może nie uwierzyć, a z pewnością zauważył, jak bardzo zmienił się stan ducha tych, którzy zobaczyli Jezusa i uwierzyli. Odpowiedzi na to naleganie apostoła, wprawdzie nie od razu, lecz po 8 dniach, zmartwychwstały udzielił Tomaszowi dokładnie takiej łaski, o jaką prosił. Mógł włożyć rękę w przebity bok Jezusowy, aby nie był niedowiarkiem, lecz wierzącym. I zaowocowały w nim dary zmartwychwstałego. Złożył jakże głębokie i wyraziste wyznanie wiary. Pan mój i Bóg mój. A Jezus mówi do Tomasza ku naszemu pokrzepieniu. Uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. W ten sposób Jezus daje nam do zrozumienia, że nie trzeba Go zobaczyć, by uwierzyć. Trzeba natomiast z całą natarczywością i wytrwale o łaskę wiary prosić. Zaś ewangelista Jan dopowiada z własnego doświadczenia, na czym oprzeć swą wiarę. W Ewangeliach są nam przekazane znaki, które Jezus uczynił wobec uczniów. Opisano je, abyśmy wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym i abyśmy wierząc mieli życie w imię Jego. To znaczy, że o ile zadaniem uczniów było uwierzyć po tym, jak Jezusa widzieli, zobaczyli, o tyle naszym zadaniem jest uwierzyć w oparciu o zapisane w Ewangeliach znaki, aby w mrokach życia na ziemi słyszeć i widzieć Jezusa pośród nas i za Nim podążać.
Pasterskie słowo biskupa Andrzeja Czai tylko w Radiu Plus. W każdą sobotę o 19:45. Powtórka w niedzielę o 9:45.